Cześć, Aleksandra Florczak dla portalu realnews.pl, a wraz ze mną wygrany main eventu UNBOXALL Paweł, witam cię serdecznie.
Witam cię, Aleksandro. Bardzo mi miło.
Mi również. Powiedz mi, czy ty spodziewałeś się tego, że wygrasz?
Wiesz co, nie nastawiałem się jakoś bardzo, jakby czułem, że mam lepsze warunki fizyczne i chciałem to wykorzystać, tak? No te parę centymetrów różnicy może było mniej warte, ale przede wszystkim zadziałał refleks i kondycja, nie? To było ważniejsze w tej walce.
Właśnie wszyscy tak jakby mówili o tym, że dużo osób przynajmniej tak z tego, co czytałam gdzieś tam w komentarzach, że na tych konferencjach, wiesz, ciebie jest mało, że tam albo Sergiusz cię gdzieś tam zjada w tym wszystkim i tak dalej, ty nikniesz, jakieś tam, że nawet miałeś łzy w oczach i tak dalej, i tak dalej, no jakieś takie, wiesz, komentarze. I że może na walce się odegrasz, albo że siądzie ci psycha. No i jakby ty czujesz, że właśnie, że się odegrałeś, czy jak to wygląda?
Ja tam nie szedłem się odegrać, ja tam szedłem wykonać swój kontrakt. W moim kontrakcie była walka z Nitro. Chciałem ją wygrać, nie? Jednak jak wszyscy ludzie mówią, znaczy wszyscy, znaczy raczej ta widownia mojego rywala tak mówi, że jesteś pizdą, że zniszczy ci się psycha i tak dalej. No miałem taką lekką myśl, że jednak no kurczę, fajnie byłoby się pokazać z innej strony, nie? Nie mówię, że to był najlepszy występ na świecie, oboje jesteśmy nowicjuszami, ale wbrew pozorom mi przede wszystkim chodzi o pokazanie tego serca do walki i wydaje mi się, że no chyba nawet się udało, nie?
Walka w ogóle była też dosyć wyrównana, nie? Mimo wszystko.
Tak.
Ale jednogłośnie zwyciężyłeś ty.
No przede wszystkim tam padło ta parę takich zachowań jak wypluwanie szczęki przez Nitro, tak? No i ta runda pierwsza, udało mi się ją dobrze, dobrze zaznaczyć i to przeważyło szalę zwycięstwa, tak mi się wydaje, nie?
Wydaje mi się, że czy tam nos był złamany u Nitra?
Nie wiem, ja nie mam pojęcia. Na pewno był mocno rozwalony, nie?
No bo ktoś tam właśnie mówił, może to też miało jakiś wpływ, ale inne pytanie ci zadam teraz. Czy ty w ogóle widzisz się w tej federacji nadal, czy to nie jest do ciebie?
To nie jest pytanie na teraz. Ja muszę odespać, odpocząć, zregenerować swoje wszystkie blizny bojowe i wtedy będę o tym myśleć. Na ten moment mam takie, że może, nie wiem, Nitro też nie był ciężkim rywalem, nie starał się, dlatego też nie ma co oceniać na podstawie tej walki mojej przyszłości, nie?
Ale chodzi ci o starania takie przygotowania jego, czy o to, co się działo podczas walki?
Znaczy, no na przykład, nie wiem, no widziałem, że jara szlugi dzisiaj, wczoraj, gdzieś tam przy hotelu, no to nie jest najlepsze zachowanie, jeśli chodzi o przygotowanie do walki, nie? Jednak wydaje mi się, że gdyby podszedł do tego bardziej pod względem przygotowań kondycyjnych, bez palenia, może więcej biegał na bieżni, to na pewno ta druga, trzecia runda mogłaby wyglądać trochę lepiej z jego strony, ale też nie mogę mu odmówić wszystkiego. Tak, trafił mnie wielokrotnie, dostałem wielokrotnie sierpa. Na pewno były tam przygotowania i to było widać.
A powiedz, jak ty się odniesiesz do tego, że Sergiusz komentował gdzieś tam, że twoje treningi są słabe i tak dalej, i tak dalej. No a ostatecznie jednak wygrałeś.
Ja nie muszę tego komentować. Każdy sobie wyciągnie z tego, co chce tak naprawdę, nie? I ile były warte te słowa. Nie ma sensu wyjaśniać tego, tak mi się wydaje.
Masz szacunek do Nitro? Po tym starciu, po tym wszystkim?
Nie no, wyszedł, nie? Pierwszy podszedł, uścisnął mi dłoń, przytulił mnie. Jakby no trochę słabo, że tam gdzieś na tym ten face to face był chujowy, no bo w pewnym momencie to była taka zabawa moją psychiką, nie? Tak szczerze mówiąc. No i to było średnie, ale na koniec dnia to taka była formuła programu, sam się w to wpierdoliłem. No i mogłem się odegrać, był w oktagonie i tego mu nie odmówię, więc jest okej.
No to w sumie ważne, że jesteście jakby w miarę pogodzeni z tym wszystkim.
Tak.
No i zobaczymy, czy będziesz jeszcze walczył na fejmie. Ja ci serdecznie gratuluję. I mimo tego, że chyba kursy chyba były takie dosyć słabe na ciebie, nie? To jednak ci, co obstawili na Unboxalla, wygrali dobre siano.
No moi znajomi się cieszą, obstawiali dużo hajsu, więc gratuluję wszystkim. No i gratuluję wszystkim, którzy z jakiegoś powodu stawiali na Nitra. Nie wiem, czemu to robiliście, ale i tak fajnie, że mam nadzieję, że się dobrze bawiliście mimo wszystko. Ja nie mam do was złej krwi, macie prawo kibicować komu chcecie. Ja po prostu robiłem swoje, nie?
Dzięki ci bardzo, Paweł. Jeszcze raz gratulacje, pokaż puchar.
Pokazać? Będzie, że się chwalę i pucuję, nie?
Nie, ja cię poprosiłam.
Patrzcie, jest duży. Chciałem go mieć. W ogóle puchar za drugie miejsce się czymś różni, czy to jest to samo? Bo to jest też ciekawe w sumie.
Nie wiem.
Bez sensu, jakby był taki sam, nie? Ale nieważne, idę na afterka. Przepraszam cię, ale ledwo żyję.
Rozumiem. Jeszcze raz gratki, dzięki.
Dziękuję również. O, piąteczka.
Piąteczka.